Zostań! Jeszcze ucieka! Pierwsze ćwiczenie, berek w parach. Osoba z piłką jest osobą, która ucieka. Osoba bez piłki, jej zadaniem jest złapać koleżankę, kolegę, ale zanim to nastąpi, musi zrobić 3 pajacyki lub dowolne wykonane ćwiczenie. Jeżeli złapiemy osobę z piłką, następuje zmiana. Teraz osoba, która otrzymała piłkę, ucieka, a kolega wcześniej wykonuje 3 pajacyki lub dowolnie wykonane ćwiczenie. 3 pajacyki i uciekamy już! Ekstra, Maciek! Doskonale Wam poszło. Możemy piłkę trzymać w obu dłoniach, obu rękach. Możemy piłkę wziąć pod pachę. Zależy nam na tym, żeby uciekać i bardzo często zmieniać kierunek. Ok?